Księga Hioba, rozdział trzynasty. To wszystko me oko widziało, słyszało, pojęło me ucho. Co wiecie, ja wiem także. Nie ustępuję wam w niczym, lecz ja chcę mówić z Wszechmocnym, bronić się będę u Boga. Bo wy zamyślacie oszustwa, wy wszyscy marni lekarze, gdybyście chcieli zamilknąć, byłby to znak roztropności. Słuchajcie mego sprzeciwu, na odpowiedź mych warg zważajcie. Czy to dla Boga fałsz mówicie? Dla Niego mówicie kłamstwo? Czy Jego stronę trzymacie? Czy rzecznikami jesteście Bożymi? Czy dobrze by było, gdyby was doświadczył? Czy można z Niego szydzić jak z człowieka? Przywoła was do rozsądku. Jeśli w ukryciu stronniczo mówicie, czy majestat nie budzi lęku? Czy nie przejmuje was grozą? Zdaniami z popiołu napominacie, a wasza obrona jest z gliny. Milczcie, niech ja teraz powiem. Cokolwiek może przyjść na mnie, unoszę w zębach me ciało. Moje życie kładę na dłoni, choćby mnie zabił, jemu ufam, a drogi moje przed nim obronię. To właśnie będzie dla mnie wybawieniem, bo nieprawy do niego nie dojdzie. Słuchajcie pilnie mej mowy, na moje wyjaśnienia uszu nadstawcie. Mam gotową obronę przed sądem, świadom, że jestem niewinny. Kto chce się ze mną prawować, wtedy umilknę i umrę. Uczyń mi tylko dwie rzeczy, a przed obliczem Twym kryć się nie będę. Odejmij ode mnie Twą rękę i spraw, bym nie bał się Ciebie. Potem zawezwaj, a ja odpowiem, lub ja przemówię, a Ty mi odpowiesz. Ile mam przewin i grzechów, ujawnij występki i winy. Czemu chowasz swoje oblicze? Czemu mnie poczytujesz za wroga? Chcesz płoszyć liść gnany wiatrem, prześladować słomę już wyschłą? Gorzkie wyroki na mnie wypisujesz i obwiniasz mnie o grzechy młodości. Nogi zakułeś mi w dyby, dokładnie drogi me śledzisz. Ślady stóp moich badasz, jak próchno się on rozpadnie, niczym ubranie zjedzone przez mola.
Koniec trzynastego rozdziału Księgi Hioba. Rozdział czternasty Księgi Hioba. Człowiek zrodzony z niewiasty dni ma krótkie i niespokojne, wyrasta i więdnie jak kwiat, przemija jak cień, co nie trwa. A na takiego masz oko otwarte, mnie stawiasz przed swoim sądem. Któż czystym uczyni skalane, nikt zgoła, skoro dni jego są wyznaczone, liczba miesięcy u ciebie. Kres wyznaczyłeś im nieprzekraczalny. Odwróć od niego wzrok, niech odpocznie, niech cieszy się dniem najemnika. Drzewo ma jeszcze nadzieję, bo ścięte na nowo wyrasta, świeżych pędów nie braknie. Choć bowiem korzeń zestarzeje się w ziemi, a pień jego w piasku zbutwieje. Gdy wodę poczuje, odrasta, wypuszcza gałęzie jak młoda roślina, a człowiek umiera, przepada. Ze świata schodzi człowiek i gdzie jest? Wody z morza znikną i rzeki wprzód wyschną doszczętnie. A człowiek umarły nie wstanie, nie zbudzą się zmarli, póki trwa niebo. Ze snu swego się nie ocucą. O gdybyś w Szeolu mnie schował, ukrył, aż gniew Twój przeminie, czas mi wyznaczył, kiedy mnie wspomnisz. Ale czy zmarły ożyje? Czekałbym przez wszystkie dni mojej służby, aż moja zmiana nadejdzie. Ty byś zawezwał, ja bym ci odpowiadał. Zapragnąłbyś dzieła rąk swoich. Gdy teraz kroki moje liczysz, wtedy byś grzech mój puścił w niepamięć. Pod pieczęcią byś winę moją trzymał, a moje zło byś wybielił. Góra rozpadnie się w gruzy i skała zmieni swe miejsce. Woda zniszczy kamienie, fala podmyje glebę. I ty nadzieję wniwecz w człowieku. Miażdżysz na zawsze i on odchodzi. Pozbawiasz kształtu, odsyłasz. Czy we czci jego synowie? On nie wie. Czy też wzgardzeni? Już o tym nie myśli. Zadręcza go własne ciało. Odczuwa ból swojej duszy. Koniec czternastego rozdziału Księgi Hioba.